Siemanko, siemanko, już jutro, czyli w piątek o dziewiętnastej zaczyna się event Toty i do paczek trafią napastnicy i napastniczki Toty, których widzicie właśnie na obrazku, jak również oczywiście kilka ikon Toty. Za chwileczkę przejrzymy sobie już pełne drużyny i męską, i żeńską, jeśli chodzi właśnie o karty Toty, ale również pojawiło się mnóstwo przecieków odnośnie tego, jakie S B C dostaniemy właśnie podczas eventu Toty, jak również mamy niesamowite przecieki odnośnie kart, które kiedyś były w grze, ale zostały wycofane z pewnych względów i teraz z powrotem pojawiły się w kodzie gry, także za chwileczkę o tym wszystkim sobie porozmawiamy, ale zanim do tego przejdziemy, to szybkie słowo od partnera naszego kanału. Jeśli chcesz kupić monety do F C dwadzieścia pięć w szybki i bezpieczny sposób, U siedem buy kropka com to najlepsze miejsce w internecie. Monetę uzyskasz już w godzinę od zamówienia. Pamiętaj, aby wpisać kod KLIP, aby uzyskać dodatkowe osiem procent zniżki. Link w opisie. Tak wygląda męska jedenastka Toty wybrana w tym sezonie jako drużyna roku. Jest Rodri, jest Vinicius Junior, jest Bellingham, jest Mbappe, jest Van Dijk, jest Mohamed Salah, jest Saliba, Carvajal, Palmer, Martinez i Grimaldo. Duże zdziwienie było, gdy się okazało, że jednak Grimaldo, a nie Theo Hernandez został tym lewym obrońcą. Tak więc jest to pierwsza niespodzianka właśnie jeśli chodzi o tą jedenastkę, aczkolwiek cała reszta zawodników, no mniej więcej można było się ich spodziewać. Jeszcze zagadka była z prawym obrońcą, nie wiadomo było, kto nim będzie, ale wygląda na to, że będzie nim Carvajal. Oczywiście każda karta Toty ma mieć trzy playstyle z plusem, a nie dwa, jak jest tutaj na obrazku, aczkolwiek nie mam jeszcze aktualnej rozpiski dokładnie, jakie playstyle będą mieli wszyscy zawodnicy. Znamy tylko playstyle te oficjalne z ekranu gry startowego, czyli te jeśli chodzi o napastników i napastniczki. Jeżeli chodzi o kobiety, to mamy panią Smith, panią James, oczywiście jest Caroline Hansen, jest też Reiten, Bonmati, Putellas, jest też Karchaoui, Paredes, Renard, Bronze i Earps. Tak wygląda rozpiska kobieca. Ta jedenastka wygląda bardzo podobnie jak rok temu. Oczywiście po cichu liczyliśmy na Ewę Pajor, że pojawi się w tej jedenastce, aczkolwiek ma jeszcze szansę pojawić się jako dwunasta zawodniczka. Ale największy przeciek, jaki się ostatnio pojawił w grze, to pojawienie się z powrotem Diego Armando Maradony w kodzie gry. Jest również Franz Beckenbauer, jest Gervinho, jest Doumbia i jest Ibarbo, czyli takie legendy poprzednich wersji gry, zwłaszcza starsi gracze powinni ich pamiętać, ale na mnie największe wrażenie robi właśnie Maradona. Jeżeli on faktycznie wróci do tej gry, to będzie naprawdę fajne odświeżenie, ponieważ zawsze jak otwieramy paczkę z ikoną i widzimy Argentyna, to już wiemy, że to raczej nie będzie dobry traf, a teraz będzie zawsze szansa, że trafimy Diego Armando Maradonę. Ale ja bym jednak troszeczkę studził te emocje, ponieważ to, że pojawili się ci zawodnicy w kodzie gry, to nie oznacza, że zaraz się pojawią ich karty.
E, tak samo jak czekamy cały czas na Wojtka Szczęsnego, który również w kodzie gry jest, jest jego karta na Futbinie, a cały czas na rynku transferowym nie można go e, znaleźć. Także tutaj oczywiście te liki robią, robią hype, tak? E, oczywiście każdy liczy, że te karty się pojawią w grze, aczkolwiek ja dopóki ich nie zobaczę tak naprawdę finalnie już na rynku transferowym, to na razie jeszcze będę spokojnie do tego tematu podchodził. W kodzie gry również pojawił się Zinedine Zidane i ten news również jest dosyć głośny ostatnio na Twitterze, ponieważ ma być to karta, którą prawdopodobnie dostaniemy za darmo. Nie ma ona być w żadnym sklepie do zgarnięcia, tylko na mniej więcej takiej zasadzie, jak dostawaliśmy ostatnio Bellinghama bądź Bonmati do wyboru oczywiście. Mogliśmy sobie tą jedną z tych kart wybrać. Tak samo ma być podobno z Zidanem. To jakaś specjalna wersja z Mistrzostw Świata, kiedy zdobywał właśnie mistrzostwo Zinedine Zidane. I pod tym kątem również ma pojawić się jakaś specjalna ewolucja właśnie na bazie Zinedina Zidana. Tak samo jak była ewolucja właśnie Hey Jude, która jakby miała stworzyć zawodnika na podobieństwo Bellinghama. To tak samo ma pojawić się również ewolucja, która pomoże nam stworzyć po prostu kopię Zinedina Zidana. Wiadomo, on ma gwiazdki pięć na pięć, możliwe, że ta ewolucja sprawi, że będziemy mogli stworzyć zawodnika, który będzie miał pięć gwiazdek sztuczek i pięć gwiazdek słabszej nogi. Ponadto w S B C ma pojawić się flashback De Bruyne, Kevina De Bruyne, który praktycznie rok co roku dostawał kartę Toty w tym roku, no głównie przez te swoje kontuzje w tym sezonie, jak i w poprzednim, no niestety nie dostał się do jedenastki, ale właśnie dzięki temu, że tyle lat był już jakby stałym bywalcem jedenastki Toty, dostanie kartę flashback, która nie będzie wcale gorsza niż karta Toty, którą by dostał. Jak najbardziej moim zdaniem zasługuje na to, żeby właśnie taką kartę flashback dostać, ponieważ bez, bez De Bruyne troszeczkę dziwnie wygląda ta jedenastka, dlatego ja również będę szykował foderek właśnie na tego zawodnika. Mam nadzieję, że tylko nie będzie zbyt drogi, jeśli chodzi o S B C, ale tak czy siak myślę, że to będzie jedna z tych kart, które większość z nas będzie chciała zrobić właśnie podczas Toty. W S B C również pojawi się ikona i ma to być Casillas, czyli legenda Realu Madryt i reprezentacji Hiszpanii. Jeżeli chodzi o Casillasa, w tej edycji gry jeszcze go nie próbowałem. Ja mam po prostu obawy zawsze do tego zawodnika, ponieważ nie jest najwyższym bramkarzem w grze, dlatego ja zazwyczaj preferuję zawodników, którzy mają przynajmniej metr dziewięćdziesiąt na bramce. Casillas jest troszeczkę niższy, dlatego ten zasięg rąk przy na przykład strzałach finezyjnych może nie wystarczać, ale nie wiem, jak to będzie wyglądało w grze. W tej wersji na pewno dostanie jakieś fajne playstyle do bronienia, żeby po prostu był lepszy, także jestem ciekaw właśnie, jak w grze będzie się spisywał. No i ikona na bramce zawsze pomaga w zgraniu, także tutaj Casillas również pojawi się w S B C. No i na tą chwilę to wszystkie przecieki, jakie mamy odnośnie Toty. Event rusza już za nieco ponad dobę, także ja już osobiście nie mogę się doczekać. Mam nadzieję, że ten event w tym roku dowiezie. Także na dziś to tyle. Trzymajcie się, do zobaczenia. Na razie, cześć!